Pierwsze posiedzenie kapituły trzeciej edycji Nagrody Świętokrzyska Victoria odbyło się w siedzibie Departamentu Promocji, Edukacji, Kultury, Sportu i Turystyki Urzędu Marszałkowskiego. W obradach uczestniczyli przewodniczący Sejmiku Marek Gos oraz sekretarz województwa Bernard Antos. Podczas spotkania Marek Gos, przewodniczący Sejmiku, a jednocześnie zastępca przewodniczącego kapituły, wręczył nominację jej członkom oraz przedstawił ideę nagrody, a Bernard Antos, sekretarz województwa, pełniący funkcję sekretarza kapituły Świętokrzyskiej Victorii, przybliżył regulamin przyznawania nagrody. Kapituła trzeciej edycji Nagrody Świętokrzyska Victoria pracować będzie w składzie: Adam Jarubas, marszałek województwa świętokrzyskiego jako przewodniczący kapituły, Marek Gos, przewodniczący Sejmiku Województwa jako zastępca przewodniczącego kapituły, Krzysztof Słoń, przewodniczący Komisji Samorządu Terytorialnego Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego, Edmund Kaczmarek, przewodniczący Konwentu Starostów, Regina Renc, rektor Uniwersytetu Humanistyczno-Przyrodniczego Jana Kochanowskiego w Kielcach, ksiądz infułat Czesław Wala, kustosz Sanktuarium Matki Boskiej Bolesnej w Kałkowie-Godowie, Sławomir Kopacz, wójt gminy Bieliny, Jerzy Łaskawiec, dyrektor generalny fabryki kotłów Sefako S A, Stanisław Góźdź, dyrektor Świętokrzyskiego Centrum Onkologii, Waldemar Sikora, burmistrz miasta i gminy Busko-Zdrój, Bertus Serwas, prezes klubu sportowego Vive Targi Kielce, Bożena Hetman, dyrektor Wydziału Organizacyjno-Prawnego Targów Kielce, Grażyna Jarosz, prezes Fundacji Vive Serce Dzieciom, Krystyna Nowakowska, wiceprzewodnicząca Świętokrzyskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego, prezes Stowarzyszenia na Rzecz Odnowy Wsi Odnowica, Adam Szymański, prezes Świętokrzyskiego Związku Pracodawców Prywatnych oraz Bernard Antos, dyrektor generalny Urzędu Marszałkowskiego, jako sekretarz kapituły. Podczas spotkania członkowie kapituły ustalili, iż nabór wniosków do trzeciej edycji Nagrody Świętokrzyska Victoria rozpocznie się pierwszego stycznia, a zakończy trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące jedenastego roku. Wręczanie nagród odbędzie się podczas uroczystej gali siódmego marca przyszłego roku.